W intymnej, gęstej od emocji prozie Amos Oz rozbiera na czynniki pierwsze źródła konfliktów. Tak tych rozgrywających się w dotkniętej kryzysem rodzinie, jak i tych, które dotyczą Izraela, targanego waśniami na tle narodowościowym. Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Dziś mam dla Was recenzję książki Amosa Oza Czarna skrzynka, której wznowienie ukazało się właśnie nakładem domu wydawniczego Rebis. Jest 5 lutego 1976 roku. Tego dnia Ilana Brandstetter-Sommo z Jerozolimy decyduje się po latach wzajemnego milczenia napisać list do swojego byłego męża, Aleksandra Gideona, mieszkającego obecnie za granicą. List w wymowie niejednoznaczny, podszyty prowadzoną w tle nie do końca jasną dla nas grą, list pełen przy tym pretensji, żalu, ale i list-błaganie. List z prośbą o pomoc w sprawie ich syna, Boaza, który zdaje się schodzić na złą drogę, a którego matka wychowuje teraz wraz z nowym mężem, Michelem Sommo. Ten list będzie jak burza, która raz na zawsze zniszczy dotychczasowe status quo i diametralnie zmieni życie bohaterów. Choć być może porównanie do burzy nie jest najwłaściwsze. Nic bowiem nie stanie się tu nagle, w jednej chwili. Każde słowo, każdy przytyk, złośliwość, każda opisana tu emocja zaprzęgnięte zostaną w trwający wiele miesięcy proces odczytywania owej tytułowej czarnej skrzynki, odbywający się w atmosferze wzajemnych oskarżeń, próśb, gróźb, dociekań i oczekiwań.
Amos Oz wybrał dla swojej powieści formę epistolarną. Taka wymiana listów czy telegramów daje mu, bez potrzeby powoływania do życia wszechwiedzącego narratora, możliwość pokazania nam najintymniejszych emocji piszących, ich często nie najlepiej skrywanych prawdziwych intencji i nadziei. Daje mu też do ręki dodatkowe narzędzie w rysowaniu portretów psychologicznych. Każdy nadawca posługuje się tu bowiem swoim własnym, indywidualnym stylem. Raz obnaża on egzaltację schowaną za poetyckością fraz, jak u Ilany, raz suchą rzeczowość, jak u Aleksandra, raz rodzaj złośliwego makiawelizmu połączonego z psią wiernością rodzinie Gideonów, jak u Manfreda Zekheima. Innym razem znów pełen religijnych odniesień, ale i cierpliwości język Michela, czy wreszcie stylistyczno-ortograficzną nieporadność, jak u Boaza, sugerującą też przy okazji jego bagatelizujący stosunek do zasad wyznawanych zarówno przez ojca, jak i ojczyma. Ten styl listów będzie tu zresztą ewoluował. Nagłówek, ton, zwroty grzecznościowe i podpisy zmienią się z czasem, pokazując zmiany zachodzące nie tylko we wzajemnych relacjach pomiędzy poszczególnymi postaciami, ale i w nich samych, w ich mentalności czy światopoglądzie. I tak, drogi Alku, może za chwilę brzmieć szanowny panie, a jakiś czas później drogi samotny łajdaku. Analogicznie mamy w listach Aleksandra do Ilany, od szanowna pani, przez droga pani Sommo, po droga płacząca wierzbo. O czym rozmawiają bohaterowie? W ich korespondencji raz po raz, i to nierzadko, na pierwszy plan wysuną się kwestie finansowe. Pojawi się emocjonalny szantaż, czasem intymne zwierzenia z sypialni, czasem zwykłe relacje z codzienności lub wspomnienie wspólnej przeszłości. Ale także, i być może to ostatecznie okazuje się najważniejsze, są te listy polem wymiany argumentów między osobami o skrajnie odmiennych politycznych poglądach, a przede wszystkim nieprzystających do siebie wizjach przyszłości Izraela.
Amos Oz nie traci ani na chwilę z oka skomplikowanych psychologicznie i emocjonalnie stosunków między bohaterami. Wychodząc jednak od napięć na gruncie szeroko pojętej rodziny, niejako przy okazji nakreśla nam znacznie szersze tło. Tło polityczno-obyczajowe swojego kraju w roku 1976. Ta data nie jest bez znaczenia. Nie tak dawno, zaledwie 3 lata wcześniej, zakończyła się przecież wojna Jom Kippur, która utrwaliła obecność Izraela na Synaju, zajętym podczas wojny sześciodniowej. Nie jest więc przypadkiem fakt, że dostajemy tu choćby opis pracy Boaza, Żyda z Jerozolimy, na katamaranie z przejrzystym dnem, wożącym turystów w Sharm el-Sheikh. Autor Czarnej Skrzynki stawia naprzeciw siebie dwie skrajności. Aleksandra Gideona, byłego bohatera owej niedawnej wojny, a teraz liberalnego socjologa, eksperta od fanatyzmu, autora, jak napisze recenzent jednej z gazet, monumentalnego dzieła rzucającego nowe światło, a raczej głęboki cień na psychopatologię licznych prądów religijnych i ideologicznych od czasów średniowiecza do dnia dzisiejszego. I Michela Sommo, algierskiego Żyda, małego człowieczka, a wielkiego ideowca, jak zostanie tu opisany w jednym z listów, zdeklarowanego zwolennika prawicowo-nacjonalistycznego bloku Herut i Narodowej Partii Religijnej, współzałożyciela wspólnoty żydowskiej, protestującej choćby przeciwko planom wycofania wojsk z Synaju i wzgórz Golan. Aleksander i Michel są też reprezentantami zupełnie innych warstw społecznych. Ten pierwszy to człowiek majętny i poważany. Ten drugi, ubogi, zadłużony, reprezentujący społeczność sefardyjską. Czuje się poniżany i gorszy. O tym pierwszym czytamy, że wrócił z Ameryki, żeby dowodzić batalionem czołgów na Synaju. O drugim prawnik Gideona napisze: ten afrykański Bonaparte, ubrany w spodnie z kantem i kraciastą, trochę za dużą marynarkę, zlany radioaktywną wodą kolońską. A na głowie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, ma małą jarmułkę.
Ten pierwszy jest zwolennikiem pojednania izraelsko-palestyńskiego, ten drugi nie ukrywa, że Arabowie, tu cytat, są w gruncie rzeczy szlachetnymi ludźmi, lecz głęboko w ich kulturze tkwi tradycja rozlewu krwi. Ten drugi z przekąsem napisze więc w liście do tego pierwszego: wy jesteście solą ziemi, wy macie pieniądze i władzę, sprawujecie sądy i wymierzacie sprawiedliwość. My zaś jesteśmy prochem pod waszymi stopami. Michel otwarcie wspiera w jego mniemaniu biblijną misję zawładnięcia przez Żydów zachodnim brzegiem, gdzie on i jego znajomi wykupują w miarę finansowych możliwości ziemię pod żydowskie osadnictwo. Nie waha się więc przyjąć pieniędzy od Aleksandra. Wprost przeciwnie. W jego przekonaniu bogacz, jakim jawi mu się Gideon, ma wręcz obowiązek wesprzeć tę świętą sprawę. Aleksander Gideon wydaje się być w pewnych aspektach porte-parole autora. Zmarły w 2018 roku Amos Oz, jeden z najwybitniejszych izraelskich pisarzy, też był uczestnikiem wojny sześciodniowej i wojny Jom Kippur. I też działał na rzecz pokoju między Izraelem a Palestyńczykami. A jednak trudno zarzucić autorowi napisanej w 1987 roku Czarnej Skrzynki faworyzowanie któregokolwiek z adwersarzy. Michel, mimo swojego fanatyzmu i religijnego zacietrzewienia, jest przecież dobrym człowiekiem, czułym i opiekuńczym mężem oraz ojcem. Tak dla Boaza, jak i dla swojej małej córeczki Ifat. I gdy dane mu będzie wyrazić swoje poglądy, stwierdzi: Pana zaliczają do orędowników pokoju, mnie do krwiożerczych psychopatów. A przecież na wojnie przelewał pan arabską krew jak wodę, podczas gdy ja, tak zwany szowinista i ekstremista, nigdy w życiu nie przelałem ludzkiej krwi. I przyznaję, że modlił się za Aleksandra pod zachodnim murem. Wątek rodzinny i wątek ideologiczno-polityczny niespodziewanie się w powieści połączą w postaci Boaza.
To bowiem o niego, a bardziej o jego duszę, toczy się tu najbardziej zajadła, choć jednocześnie najbardziej wysublimowana gra. Każdy, nie wyłączając jego matki czy prawnika Zekheima, zechce tu przeciągnąć Boaza na swoją stronę. A to oferując dobrą pracę, a to znajomości w policji, gdy ten popadnie w konflikt z prawem, a to przekazując mu w użytkowanie starą nieruchomość, posiadłość, a to w końcu prześcigając się do granic absurdu w ofertach kieszonkowego. Boaz to bowiem młodość. To ktoś, w kim dopatrywać się można wskazówek autora co do drogi, jaką powinien obrać jego kraj. Syn urodzonej w Polsce Ilany i Alka, bohatera wojen izraelsko-arabskich, pasierb Sefardyjczyka Michela, to co prawda chłopak będący na bakier z prawem, przełapany choćby na centralnym dworcu w Tel Awiwie na handlu kradzionymi towarami, w gruncie rzeczy jednak, nawet jeśli życiowo naiwny, to dojrzewający w poglądach i odrzucający wszelkie fanatyzmy oraz nienawiść. Piszący z rozbrajającą językową niepoprawnością, że nie wierzy, by jego państwo musiało podbijać Arabów i zabierać im ziemię. Moim zdaniem powinniśmy dać im spokój i oni powinni dać nam spokój, dodaje. Czarną skrzynkę Amosa Oza możemy zatem bez przeszkód czytać jak emocjonującą powieść psychologiczno-obyczajową o ludziach wplątanych we wzajemne pretensje i żale, próbujących przeciąć ten pozornie nierozwiązywalny gordyjski węzeł nagromadzonych emocji. Ale możemy też pochylić się nad tą książką jak nad wciągającą rozprawą o najnowszej historii Izraela i jego trudnej relacji z arabskimi sąsiadami.